Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wodniki na czytanie na miesiąc grudzień. Czytanie będzie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. A jeżeli z Wami coś zarezonuje, podoba Wam się czytanie, dajcie lajka, łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, będzie mi bardzo, bardzo miło. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie zapraszam. No dobrze, zobaczmy, co u tych wodników w grudniu. Zaczynamy od przesłania. Mgła i przesłanie anielskie. Musicie wyjść z tej mgły i zobaczyć nową rzeczywistość, która do Was idzie, bo wszystko zaczyna się zmieniać, ale zmienia się na dobre. Ale jak zostaniecie w tej mgle, to tego nie zobaczycie, więc trzeba troszeczkę otworzyć szerzej oczy, spojrzeć szerzej, wyjść ze swojej strefy komfortu. Tutaj widać to słońce, to dobro, które do Was idzie. Na razie jeszcze go nie zauważacie, ale ta nowa rzeczywistość do Was idzie. Więc ta mgła, która Wam zasłaniała oczy, nie dostrzegaliście tego dobra, które jest wokół Was, to teraz myślę, że się przerzedzi i zobaczycie, zaczniecie dostrzegać w grudniu zupełnie inne rzeczy, inaczej poczujecie, zobaczycie, poczujecie to światełko w serduszku, takie ciepło, że to dobro się pojawia i zaczyna Was otaczać. No to zobaczmy, jakie wyzwanie dla wodników w tym miesiącu grudniu.
Otworzyć się na to dobro, na te niespodzianki, na uczucie, na miłość, bo to dobro widać idzie. No, grudzień będzie dobrym czasem dla Was. Dużo miłości Was czeka, dużo dobroci, serdeczności, ale też wyzwaniem dla Was jest, żeby odpowiedzieć też tą dobrocią, tą miłością, otworzyć to swoje serce, pozwolić na tą dobroć, żeby do Ciebie przyszła, ale też dawać ją, dzielić się tą energią. Dla niektórych z Was tutaj może się pojawić jakiś mężczyzna dla kobiet romantyczny, który będzie chciał się Wami zaopiekować. Trzeba się otworzyć na to. Co Ci w tym pomoże? <laughs> Zobacz. To jest ktoś, kto Ci jest przeznaczony. I tu masz z góry, wszechświat będzie Wam sprzyjał. Będą okoliczności, które będą Wam sprzyjać. No, trzeba się otworzyć na to, co do Ciebie przyjdzie. To jest ogromna obfitość miłości, uczucia. No, tylko musisz się na to otworzyć i to zauważyć, żebyś w tej mgle nie został, czy nie została. Bo jeżeli jesteś mężczyzną, to tu widać, że zakochasz się w kimś w tym grudniu i to będzie takie naprawdę prawdziwe, ogromne uczucie, czyste, piękne. Tylko pamiętajcie, musicie wyjść z tej mgły. Świat będzie piękniejszy. Co ci może utrudnić? Praca. Jak za dużo czasu będziesz spędzać w pracy, za dużo ludzi będzie wokół ciebie, nie wycieszysz się, nie wsłuchasz się w siebie, a będziesz chciał realizować, czy chciała realizować się swoje ambicje zawodowe, no to możesz tutaj coś przeoczyć. No, a wtedy będzie żal. No to zobaczmy teraz. Miesiąc grudzień dla wodnika.
No i znów mi się pojawiły 9 mieczy, takie koszmary. Może tutaj być kobieta powodem, matka albo przyjaciółka, która taka jest już doświadczona po przejściach, może powodować u ciebie takie troszeczkę depresyjne stany. Jakbyś był czy była uzależniona od tej kobiety. Zbyt naiwnie wierzysz we wszystko, co ona mówi. To nie jest dobra kobieta. Tu widać, że tutaj trzeba się od niej odsunąć, bo ona powoduje u ciebie właśnie takie koszmary i widać, że tobą manipuluje. Więc albo to jest ktoś z otoczenia, albo matka, albo twoja szefowa. Widać, że tutaj trzeba coś z tym zrobić. Dlatego tutaj mówię, że właśnie ta osoba z pracy może tutaj być przeszkodą w tym wszystkim, bo jeżeli będziesz właśnie w tej mgle, w tym amoku, w tym depresji, tutaj, że wszystko jest nie tak, że tu cię coś przytłacza, czujesz się właśnie, że ktoś tobą manipuluje, ktoś tobą pomiata, ktoś cię wykorzystuje, no to tej miłości nie zobaczysz, tego dobra i tego uczucia, które do ciebie idzie. Więc tutaj z tą kobietą trzeba sobie tutaj troszeczkę zrobić porządek. Pierwszy tydzień mamy otwarcie się na świat, zamknięcie jakichś etapów w swoim życiu. Tutaj otwierają się nowe możliwości. I zobacz, ta sama karta mi się pojawiła, trójka pentakli, więc tutaj będziesz dużo pracować, dużo i ktoś może cię doceni za to, jak ciężko pracujesz, jakie masz pomysły, jakim fachowcem jesteś, bo możliwości się pojawiają. Mogą też być kontakty jakieś z zagranicą, wyjazdy za granicę, jakiś, jeżeli tutaj masz jakiś fach w ręku taki dość oryginalny, to tu możesz być poszukiwany, że tak powiem, w jakimś celu tutaj z zagranicy, żeby coś odremontować, coś namalować, nie wiem. No jeżeli zajmujesz się takimi właśnie rzeczami, to możesz tutaj dostać propozycję z zagranicy. Może też się pojawić oferta pracy, gdzie mówią w obcym języku, szefostwo, może wymagane jest kilka języków. Tutaj jest jakaś szansa na to, żeby wyjechać za granicę, nawiązać kontakty albo właśnie pracować w takiej firmie, gdzie posługuje się innym językiem. I widzisz, i to może cię odciągnąć od tego uczucia i teraz trzeba to wszystko jakoś wypośrodkować. Ale możliwe, że też na tym wyjeździe czy w tym miejscu pracy ktoś tam taki się znajdzie. Tylko jeżeli pochłonięty czy pochłonięta będziesz pracą, no to tego nie zauważysz. Trzeci tydzień. Czujesz, że masz związane ręce. Boisz się podjąć wyzwania, boisz się, że nie podołasz temu zadaniu. Troszeczkę cię to przeraża. Ale nie ma czego się bać. Tutaj mamy też cesarza. Cesarz, ktoś konkretny, albo jest nawiązanie, żebyś tutaj obmyślił, czy obmyśliła wszystko tak konkretnie, strategicznie. Może też mieć duży wpływ na te twoje ograniczenia, jeżeli jesteś tutaj kobieta, bardziej ma taki strach przed czymś, bo wyniosła z domu, bo może ojciec ją tutaj troszeczkę strofował i nie dawał jej takiej szansy, żeby wzrosnąć. Ciągle byłaś dołowana, mówiono ci, że nie nadajesz się do niczego, że nic z ciebie nie wyrośnie, że jesteś taka i taka. Tutaj widzę coś takiego. Problem z ojcem, który trzeba przepracować, bo on raczej nie dawał ci pewności siebie, a wręcz przeciwnie. Więc tu jest jakaś historia do przepracowania. Może też być twój szef, tak? Jeżeli nie masz problemów z ojcem, może tu być jakiś szef pracy, który też czujesz, że nie możesz pójść dalej, że nie możesz tutaj wzrosnąć, że masz ograniczenia, że nie zauważa cię nikt. Ale widać, że szansa będzie. Tylko to jest w twojej głowie. Ta szansa się pojawia w pierwszych 2 tygodniach grudnia. Jeżeli jej nie wykorzystasz z powodu właśnie tego problemu, o którym mówiłam, być może z ojcem, to też możesz właśnie nie skorzystać z tej oferty, bo czujesz się, że nie jesteś wystarczającą osobą do tego zadania. Dobrze, zobaczmy, co z uczuciami w grudniu. Uczucia.
Tutaj mamy nieśmiałość, ciekawość, no pojawia się coś. Jakieś uczucie tutaj się pojawia, emocje troszeczkę tobą będą tutaj ciekawość, ale też nieśmiałość może się pojawić. No przychodzi niespodzianka, przychodzi jakieś uczucie. Tylko ty będziesz tutaj właśnie stać na takim rozdrożu i się zastanawiać, czy wejść w to, czy tutaj wpatrujesz się w pieniądz, tak? Czy to jest odpowiedni moment na miłość, czy warto, czy lepiej pójść w tą drogę kariery. Ale też może tutaj się pojawić ten mężczyzna, nie? Ten mężczyzna tutaj też pojawia się, może być od ciebie starszy, może to też powoduje u ciebie ograniczenia, że boisz się, co ludzie powiedzą, boisz się wejść w ten związek, bo mężczyzna jest starszy. Tutaj on sobie świetnie radzi finansowo, będzie cię rozpieszczał, ale zastanawiasz się, czy na pewno w to wchodzić. Trzeba będzie się tutaj uwolnić z jakichś przekonań, bo w jakiś sposób jesteście sobie przeznaczeni, w jakimś celu macie być ze sobą, macie coś może przerobić, czegoś się nauczyć od siebie, a może to już jest miłość na całe życie, ale musisz dokonać wyboru, to twój wybór. Zobaczmy, co w finansach. No tutaj masz możliwości, mówię, masz fach w ręku. Tutaj pieniądze do ciebie idą. Uzdrowienie. Te pierwsze 2 tygodnie widać, że tutaj ta oferta przyjdzie. Tu są duże możliwości, trzeba z nich skorzystać. Pamiętając jednak, żeby znaleźć czas dla siebie i na miłość. Żebyś, jeżeli już pójdziesz w tą propozycję, która do ciebie przyjdzie, bo jesteś fachowcem w danej dziedzinie, przyjdzie ta propozycja na pewno, to jeżeli ją weźmiesz, skorzystasz, to pamiętaj, nie, żeby nie pochłonęła cię tak na całego. Trzeba też mieć czas dla siebie. Tu jest ta równowaga, to umiarkowanie, żeby za bardzo się nie pochłaniać, nie wchodzić za bardzo w to zadanie, bo możecie to wykończyć, możecie zabrać energię, będziesz potrzebował tutaj regeneracji, uzdrowienia. Także uwaga na to, żeby się nie przepracowywać, nie spędzać tym czasu zbyt dużo.
No i mamy znów sprawiedliwość. Cały czas tu mi się coś pokazuje. Coś, co macie spotkać w tym grudniu, to jest coś bardzo ważnego, co masz przejść, przepracować i poczuć. Także no, nowa rzeczywistość, wszystko się zmienia, przychodzą do ciebie dobre rzeczy, ale to ty musisz zdecydować, czego tak naprawdę w życiu pragniesz. Zobaczmy teraz, jeżeli masz jakieś pytanie w głowie, pomyśl sobie. Ja wylosuję jedną kartę, jest dla ciebie. No, idź w to, działaj. To jest coś dla ciebie. Taką masz podpowiedź od aniołów. Dziękuję Wam bardzo i życzę udanego miesiąca i udanych wyborów.